Cześć, tutaj MrAssassinu i dzisiaj witam Was w nowym odcinku nowej serii, czyli Stali Bywalcy. W tej serii będę pokazywał bitwy graczy, którzy albo ze mną grali, albo po prostu e, znam ich, albo wysyłają mi e, dosyć sporą ilość powtórek. Dzisiaj jako w pierwszy odcinek zaprezentuję Wam bitwę gracza, a raczej graczy e, Nazatha i drugiego gracza plutonowego OSZEN_noob. Tak nick jaki jest, taki jest, ale bitwa naprawdę była bardzo ciekawa. Zobaczycie, co się w niej działo, no i myślę, że pie-, jako pierwszy odcinek tej serii będzie to bardzo, bardzo, ale to bardzo fajny, fajna bitwa i fajny odcinek. Więc zapraszam do oglądania. Na początek zobaczymy bitwę z perspektywy Oszena. Jak widzimy, jedzie on na czołgu M cztery. Losowanie jest bardzo dobre, ponieważ gracze nasi grają tylko i wyłącznie na tierach piątych. Nazath kieruje tam z przodu T dwadzieścia pięć, czołgiem T dwadzieścia pięć, czołgiem premium. No i zobaczymy, jak ta bitwa się potoczy. Gracze postanowili na początek pojechać w swoje strony osobno, nie trzymać się na początku razem. Widzimy, Oszen pojechał tutaj na górkę troszeczkę przykampić, zobaczyć, co się stanie, a Nazath troszeczkę bardziej agresywnie jedzie do przodu. No i tutaj teraz przełączamy się właśnie na Nazatha, tutaj popycha sobie L T P, nie wiem, czy traktuje go jako tarczę, czy po prostu mu pomaga, chociaż przeczuwam, że to pierwsze. No i zobaczcie teraz, e, ciekawe zachowanie ze strony L T P, które właśnie teraz, e, robi. Oddał po prostu strzał w Nazatha i po-, uznał, że zrobi tak, ponieważ, e, nie chciał, żeby za nim jechał. Tam było, tam pisał on wcześniej na czacie. Przepraszam za karetkę, jeśli ją słychać. Tutaj widzimy, Oszen ładnie sobie pogrywa na górce, wszystko może ładnie wyciągać. Nazath widzimy, też tam zadaje damage. No i zobaczmy teraz z jego perspektywy, jak to wygląda. Powolutku do przodu, teraz szybciutki wyjazd i oddanie strzału w P Z-kę, ponieważ przed chwilą strzeliła i była na to taka okazja. Przycelowanie na Hetzera i ładne strzały w niego lecą w tym momencie. Na szczęście czy nieszczęście Hetzer zabija naszego L T P, no i już nam nie zagraża, w sensie L T P.
Tutaj teraz wychyla się skraweczek P Z K, niestety pierwszy strzał w gąskę, drugi strzał nie weszedł, trzeci strzał widzimy już bardzo dobrze przycelowany i pięknie weszło w jego przedni pancerz pod dosyć dużym kątem. Teraz D dwa, która też nie powinna sprawiać większego problemu. OSZEN, jak widzimy, tam ciągle stara się pomagać. Tutaj Nazath ładnie go wykańcza i został nam tylko tutaj Crusader, który może gdzieś tutaj być. Jak widzimy oczywiście na mapie. OSZEN na razie przestawił się troszeczkę na lewą stronę, ponieważ coś tam widać, ale teraz właśnie wraca, żeby pomóc naszemu plutonowemu, a raczej naszemu bohaterowi bitwy, czyli Nazathowi z tym czołgiem. Oczywiście mówię bohater bitwy, ponieważ to jest a, seria, znaczy to jest e, teraz bitwa jakby w sensie Nazatha w tej serii, dlatego będę tak to ujmował, ale obaj gracze zrobili bardzo dobrą robotę. Tutaj widzimy, przed chwilą został ładnie zgaszony Crusader, teraz po lewej stronie bardzo dużo się dzieje, można tam się przestawić. Oczywiście robi to na razie OSZEN, a tutaj Nazath y, dalej po prostu stoi, no i czeka na jakąś okazję, bo ponieważ tam jeszcze może coś wyjechać, coś tam może jeszcze zagrażać. Niestety strzał w Churchilla nie weszedł, przycelowanie kolejne, ale już niestety za szybko się nam wycofał. Spójrzmy też na Nazatha, co on robi. On jedzie właśnie tam w punkt mniej więcej G zero. Nie wiem dokładnie, co tam chciał zrobić. Może chciał się przedostać bardziej na lewą flankę, albo po prostu e, zagrać bardziej, no po prostu z innej flanki, żeby coś po prostu w tej, e, w tej sytuacji zrobić. Tutaj OSZEN ładnie teraz przycelowuje Excelsiora. Niestety ta druga pestka poleciała w przedni pancerz, gościu się zatrzymał, no i nie było to, OSZEN nie był w stanie tego przewidzieć. No i pestka zrykosztowała, ale widzimy, poprawka była ładna i OSZEN też ładnie zabił ten czołg. Nazath kieruje się tam pod górkę, prawdopodobnie aby spróbować wyjąć tą T czternaście, która zaraz zostanie podspotowana, ale nie jestem, e, znaczy na pewno tak, e, taki plan ma, bo widzimy, jak to tam wygląda, ale nie wiadomo, co jeszcze z tego wyjdzie. Pojawia się Wolverine, ale niestety jest w złym położeniu. Tutaj widzimy, na nas celowała T czternaście, na szczęście OSZEN wyko- wykonał dobry manewr i szybko się wycofał z tego punktu. Zobaczmy też na Nazatha, on teraz ładnie tam kierował się, cofał kamerę, żeby sprawdzić, co się dzieje na tamtej flance, czy OSZEN na pewno jest bezpieczny. No i teraz oczywiście bardzo dobra decyzja na pomoc przed T czternaście, która tu się kieruje. Pierwszy strzał niestety zrykosztowany, drugi już jest, widzimy, bardziej przycelowany i piękne, piękny strzał.
Oszen oczywiście tutaj z pomocą kieruje się, aby strzelić tę czternastkę, która musi zostać rozproszona. Znowu Nazath wyjeżdża, przycelowanie. Teraz był świetnie wyglądający rykoszet, tylko szkoda, że ten, że ten pocisk nie weszedł. No i widzimy Nazath teraz spokojnie sobie wykończy, ponieważ T czternaście w końcu ustawiła się pod dość dobrym kątem, żeby móc ją strzelać. Tutaj jeszcze ostrożnie troszeczkę, ale widzimy teraz szybki wyjazd, rykoszet, T czternaście rykoszetuje się od nas i już agresywnie, nie patrząc się, nie zważając, że ta T czternaście mogłaby strzelić, trzeba było szybko ją wykończyć, aby było mniej przeciwników. Chociaż widzieliśmy, że ta T czternaście strzeliła i pocisk poleciał właśnie w skałę. Oszen oczywiście wraca na swoją pozycję, aby coś tutaj robić. Nie wiem teraz, co tutaj mogło zajść w bitwie, ale Nazath, jak widzimy, szybko się wrócił. Może Oszen zauważył jakieś drzewko, które tutaj padło. No i właśnie teraz w tym momencie pojawia się stuk, który zostaje ładnie przycelowany. No i świetny strzał za sto dwadzieścia damage'a. Niestety chyba schował się teraz troszeczkę za budynek. Na szczęście nie, niestety nie widać go, ale Oszen, widzimy, rozwalił budynek, żeby mieć lepszy strzał na niego. No niestety widzimy, ta, ten stuk chyba nie zamierza się tak łatwo poddać, wychylić. I Oszen troszeczkę go olewa, razem z Nazathem jadą tutaj w stronę baza, bazy, bo wiemy też, że no, sytuacja jest bardzo niebezpieczna. Na plaży były dwa czołgi ostatnio widziane, Churchill, który też tam podjeżdżał, już był poza plażą i może być to dla nas niebezpieczna sytuacja, bo jeśli wjadą na, na kapa w kilku, nawet we dwóch, trzech, to jest mało czasu i jeszcze ta presja, że trzeba szybko zbić kapa. Widzimy już pierwszy przeciwnik na kapie, Churchill pojawiony, Oszen szybko w niego celuje, niestety Churchill odpowiada ogniem, na szczęście nie trafia, widzimy tam Nazath pomaga i teraz piękny strzał od Oszena, Nazath oczywiście tutaj próbuje jak najwięcej pomóc. Churchill obraca się, na szczęście teraz Oszen wykorzystuje tą sytuację i pięknie go tam łupie z boku. Jest piękny teamwork i pierwszy Churchill niestety nie jest wykończony. Widzimy ten ostatni pocisk chyba się dingnął albo po prostu nie został trafiony. Widzimy teraz y, Oszen tam próbuje wracać, prawdopodobnie będzie chciał objechać. Jeszcze wykończenie piękne M cztery. No i widzimy Oszen powolutku kieruje się w tą stronę. Niestety pojawia się stuk, który strzela bardzo pięknym strzałem. No i teraz możemy łatwo go wykończyć, chociaż wiemy, że stuk, jeśli miałby szybsze przeładowanie, to by było to dosyć niebezpieczne. Kolejna próba kapowania przez przeciwników. Na szczęście Churchill wyjeżdża głupio bokiem wieży, no i zostaje zabity, a raczej nie głupio, tylko to, że ładnie baza jest broniona właśnie z dwóch stron i przeciwnicy nie wiedzą do końca, co mają zrobić. Dwóch przeciwników na bazie, czyli jest to Churchill i B D R K najprawdopodobniej. Widzimy, Churchill pojawia się, ładne przycelowanie w bok, obraca szybko swoją wieżę. Oszen widzimy tam czuwa i na szczęście Nazath go wykańcza.
Widzimy teraz świetne zagranie Nazatha, wyjeżdża na Crusadera i szybko ucieka przed Churchillem, aby nie dostawać bułek. Ocean ładnie wykańcza mu Crusadera z tyłu, no i teraz Nazath ma dosyć bezpieczną sytuację z tym Churchillem, ponieważ może grać przeciwko jednemu czołgi, czołgowi, a nie przeciwko dwoma. Piękny strzał ze strony Oshena, który trafił ładnie B D R-kę. Niestety Nazath oberwał bułkę, ale może w tym momencie odpłacić się B D R C. No i ładnie przebijają za sto czternaście H P. Tutaj Oshen widzimy ładnie tam strzelił, miał tylko skrawek, ale pocisk przepięknie weszedł. No i widzimy B D R ka chyba zagrała, chyba zagra agresywnie, tak wyjeżdża na Nazatha, niestety go wykańcza jedną mocną pestką. I też jestem ciekaw, czy jeśli by ten L T P nie strzelił na samym początku bitwy naszego bohatera, czy dałoby radę przeżyć ten pocisk. Nie wiem, nie widziałem za bardzo H P-ków na samym końcu. Jeśli możecie, to napiszcie, czy byłoby to realne, czy nie, bym był bardzo wdzięczny. Teraz widzimy, Oshen został sam już na dwóch przeciwników, chociaż P Z trzy A jest niewyspotowany, czyli najprawdopodobniej albo gra bardzo dobrze, albo jest po prostu awkiem. Też spójrzmy na fragi naszych bohaterów. siedem fragów ze strony Nazatha, pięć fragów ze strony e, Oshena. No i też jeszcze Nazath miał tam ponad dziewięć tysięcy W N osiem, ty-, czyli na pewno dostanie jakieś dziesięć tysięcy prawdopodobnie, ponieważ zawsze jest troszeczkę na samym końcu bitwy to zawyżane. No i widzimy teraz, Oshen tutaj ładnie pogrywa sobie z B D R-ką, powoli, ostrożnie, nie wychyla się aż tak. Teraz ostrożny wyjazd, strzał. Niestety nie wiemy, ile Oshen ma H P przez to moje okienko, ale wiemy, że ma jakieś, no nie za dużo, że byłby na strzał od B D R-ki. No i widzimy teraz przycelowanie we włazik. Niestety poszło w sam bok wyłazu i pocisk zrykoszetował albo po prostu nie weszedł, albo był to strzał za zero. B D R ka popełnia fatalny błąd, cofa i wychyla się Oshenowi, który ją ładnie wykańcza. No i teraz można jechać na bazę. Widzimy, Oshen ma siedem fragów, yy, przepraszam, yy, Nazath ma siedem fragów, Oshen zdobył już swojego szóstego fraga. No i można jechać teraz w stronę bazy, zobaczyć, czy naprawdę ten P Z trzy kampi. Tutaj dosyć mądra decyzja, żeby zjechać tędy, a nie jechać naokoło, ponieważ wiemy, że, e, może zabraknąć czasu, jeśli ten P Z naprawdę, e, żyje i gdzieś tam może być. No ale też trzeba dosyć szybko wjechać na tego kapa i zobaczyć, czy uda się skapować, jeśli on by się cofnął. Widzimy, zostało cztery minuty trzydzieści sekund do końca bitwy. Też jeszcze zwróćmy uwagę, że Oshen zrobił prawie dwa tysiące damage'a na piątych tierach. Nazath na pewno zrobił też podobny wynik, chociaż nie jestem teraz pewien, nie zauważyłem, tyle tu się działo, że po prostu nie byłem w stanie wszystkiego ogarnąć. No i teraz chwila prawdy, czy naprawdę P Z K tu jest, czy gdzieś mogła uciec.
Oczywiście w grze to jest bardzo nerwowa sytuacja, na szczęście P Z K pojawia się, widzimy A trzy, więc nie ma żadnego problemu. Pierwszy strzał. Szczerze mówiąc, ja bym tu to wykorzystał i zrobił jeszcze sobie okupanta i wtedy go zabił. No ale widzimy Oszen, chociaż nie, przeładował na pociski H E, pierwszy strzał. No i teraz można w sumie spokojnie czekać, ale nie, Oszen zabija ten czołg, więc przejdźmy do statystyk i zobaczmy, jak to wi- wyglądało ze strony cyferek. Jak widzimy, Nazath wbił tej w bitwie M K, Brutala, dużego Kolibra, Top Guna i oczywiście ostateczne poświęcenie. Bardzo, ale to bardzo fajny medal, a szczególnie jak się zabija prawie cały team w Plutonie. Tam niestety jeden czołg został zabrany przez K W jeden S A. Widzimy dużo uszkodzonych czołgów przez nasz Pluton, znaczy przez Nazatha, nie Pluton. Przejdźmy do następnego screena. E, włączymy sobie oczywiście przez damage dwa dwieście sześćdziesiąt siedem damage'a, siedem fragów i tysiąc czterysta czterdzieści dwa expa za, e, bitwę bez bonusów. A ostatni, najważniejszy screen to jest aż trzydzieści sześć oddanych strzałów, trzydzieści dwa trafione, dwadzieścia osiem spenetrowa-, spenetrowanych. Jak wspomniałem, powyżej dwa, e, dwa tysiące dwieście uszkodzeń, e, zablokowany damage przez armor to jest tylko sto dziesięć damage'a. E, tutaj jeszcze jest damage, e, za asystę dwieście dziewięć i ciekawostka taka, przejechany dystans aż dwa kilometry przecinek dwadzieścia pięć metrów. E, Nazath zarobił w tej bitwie sześćdziesiąt osiem tysięcy, na czysto wyszło mu to siedemnaście tysięcy. dwa tysiące sto, jak wspomniałem, powyżej, e, expa, ale tutaj z bonusikami trzy tysiące dwadzieścia osiem. Przejdźmy teraz do, e, statystyk Oshena. Jak widzimy, tak samo M K, tak samo Brutal, tutaj jeszcze medal, e, Fire for Effect i tutaj jeszcze jakiś, w sumie nie wiem co to jest. I medal, jeden z ciekawszych, medal Najdina, Top Gun i oczywiście, e, ostateczne poświęcenie. Bardzo fajne trzy medale, tak samo dużo uszkodzonych czołgów, tu jeszcze na końcu jest B D R K, której niestety nie widać, bo, e, troszkę mi ścięło. Mm, Przejdźmy do kolejnego screena. Jak widzimy, Oszen zdobył dwa tysiące sto osiemdziesiąt dwa damage'a, tak samo siedem fragów i tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt sześć expa bez żadnych tam bonusików. Ostatni, s-, a jeszcze przejdę na chwilkę do tego screena i jak widzimy tutaj właśnie ten K W jeden S no ściągnął tego jednego fraga. W sumie był to, widzimy, jeden pocisk, e, a szkoda. E, nie, nie dowiemy się niestety, co on ściągnął, no ale mniejsza o to, przejdźmy do ostatniego screena Oshena. Jak widzimy, trzydzieści cztery strzały oddane, prawie tyle samo ile Nazath, dwadzieścia sześć trafion-, dwadzieścia siedem trafionych i dwadzieścia cztery spenetrowane.
Damage w bitwie to, jak wspomniałem, dwa tysiące dwieście prawie. E, dostał siedem hitów, tylko dwa były, e, odbite. Damage zablokowany przez armor to jest ciekawe, bo jest identycznie jak ma Nazath, czyli sto jedenaście. No i, e, przebyty dystans i to jest bardzo ciekawe, ponieważ ma, Oszen ma więcej niż Nazath, a w sumie no tak by zdało się wydawać, że jeździł mniej. Tutaj Oszen grał bez premki i widzimy, to jest, e, tylko dwadzieścia siedem tysięcy zarobione i za tak świetną bitwę jest oczywiście minus pięć. E, to jest, jak z-, zawsze będę to powtarzał, jak będę widział taki wynik, to jest bez sensu. Przy takiej bitwie taki wynik, no po prostu troszkę dla mnie się to w pale nie mieści, ale mniejsza o to. E, widzimy, jak już tam było pokazane, exp po bitwie to jest tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt sześć i tak samo tutaj dostał bez żadnych bonusów, ponieważ już żadnych nie było. No i to by było na tyle. Myślę, że bitewka bardzo ładna, e, no i świetna jak na początek takiej serii. I jeszcze też bym prosił, abyście ocenili, e, intro tutaj, e, które właśnie zrobiłem. Myślę, że, e, moim zdaniem jest fajne, mi się podoba. Jeszcze czekam na Waszą opinię, czy Wam też się podoba to intro i myślę, że byłoby fajnie, jakbyście to powiedzieli. Więc dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i do następnych bitew. Cześć!